Jedna rzecz to jest problem oczywiście w naszym sektorze, na pewno publicznym, to jest nasz personel, tak? Trzeba pamiętać, że średnia wieku personelu medycznego w Polsce jest bardzo wysoka i to są ludzie, którzy nie urodzili się ze smartfonem w ręku i nie są pokoleniem cyfrowym i przekonanie ich i są nauczeni, że pacjenta trzeba widzieć, dotknąć, mieć z nim interakcję bezpośrednią.
Mhm.
To wymaga edukacji i to jest rzeczywiście rzecz, której będziemy teraz poświęcali czas. No, gwałtownie wdrożyliśmy tą telemedycynę w tej postaci, jaką wdrożyliśmy, ale tak naprawdę, tak jak to padło wcześniej, musimy przeszkolić nasz personel coraz, żeby to się odbywało coraz efektywniej, bezpieczniej i z zadowoleniem obu stron, tak pacjenta, jak i naszego personelu. I to będzie na pewno wyzwaniem. Przygotowujemy tego typu właśnie już i szkolenia, i pewne prezentacje na temat wirtualnej, nazwijmy to tak, medycyny, jak to może wyglądać, jak powinno i jak byśmy działali.
Mhm.
Na pewno też na przygotowanie naszych też pacjentów, bo też ta edukacja musi iść w obie strony i też pokazania, że my jako jednostka publiczna nie tylko służymy udzielaniu porad medycznych, ale też na przykład edukacji medycznej, udzielania całych programów profilaktyki zdrowotnej na tej drodze właśnie, że można skorzystać z webinarów od nas, czy z naszych dostępnych, nagranych materiałów edukacyjnych. Takim początkiem naszym jest na przykład wirtualna szkoła rodzenia, którą prowadzimy w czasie COVID-u, gdzie właśnie edukujemy nasze ciężarne, przygotowujemy do porodu i do macierzyństwa.
Mhm.
I myślę, że tu jest to jest też metoda przyzwyczajenia się do tego, że część naszych działań będzie działaniami telemedycznymi i też zaufania do stopniowo uczenia, o czym było wspomniane, obsługi tych urządzeń medycznych domowych, które mogą zbierać pewne pomiary i też przekonania się, że one są wiarygodne dla lekarzy, tak, że to, co widzą na ekranie, co pokazuje matka z wnętrza ucha czy gardła dziecka, jest rzeczywiście wiarygodnym obrazem, że można na tej podstawie postawić będzie rozpoznanie i to na pewno będzie długi, to będzie proces, który potrwa, aczkolwiek na pewno gotowość w tej chwili będzie większa.
Mhm.